Cześć, z tej strony Kasia z Mocno Fotografia. Ostatnio dostajemy od Was sporo pytań na temat naszej obróbki beauty, dlatego dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym. Pamiętacie zapewne naszą niedawną sesję z Dorotą, której efekty widzicie za mną na monitorze. Dzisiaj pokażę Wam, jak przechodzę od surowego zdjęcia do gotowego produktu. Podczas pracy korzystam z dwóch programów. Pierwszy to jest Lightroom, w którym dobieramy preset pod sesję zdjęciową, a drugi to Photoshop, w którym dzieje się cała magia. I to właśnie na tym drugim programie oprę się dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Podczas pracy w Photoshopie używam głównie operacji o nazwie Frequency Separation. Oprócz tego jeszcze, robię jeszcze kilka innych takich mniejszych sztuczek, które dają ten naprawdę fajny efekt idealnej cery. No cóż, zobaczmy, przypomnijmy sobie jeszcze najpierw tą, tą sesję i zabierajmy się do pracy.
Zdjęcie, które wybrałam do dzisiejszego odcinka, wrzuciłam już do Lightrooma i nałożyłam wybrany preset. W przypadku portretów bardzo ważna jest ostrość zdjęcia, która powinna być ustawiona na bliższe nam oko. Podczas typowej obróbki beauty najważniejsza jest skóra i to na niej się skupię. Podstawowym narzędziem mojej pracy jest operacja o nazwie Frequency Separation. Operację możecie ściągnąć z internetu lub stworzyć samodzielnie. Jest wiele tutoriali na ten temat na YouTube. Kiedy już wczytacie operację, wejdźcie w zakładkę warstwy i wyłączcie teksturę. Następnie kliknijcie na skórę, bo to na niej będziemy pracować. Dobierając wielkość pędzla, zwykle staram się, żeby nie był większy od źrenicy oka. Dzięki tej operacji ujednolicamy kolor skóry, nie tracąc przy tym na teksturze. Wybieramy pędzel korygujący, przytrzymujemy Alt i klikamy lewym klawiszem myszy w wybrane miejsce. Następnie już bez Altu klikamy wokół tego miejsca. Ja lubię pracować okrężnymi ruchami, mam wrażenie, że wtedy kolor ładniej się wygładza. Co chwilę pobieramy kolor z obszaru, na którym akurat pracujemy i powoli przemieszczamy się, pracując na kolejnych obszarach skóry. Co jakiś czas możecie włączyć teksturę i sprawdzić progres pracy. To bardzo satysfakcjonujące. Nawet najbardziej idealna skóra wymaga drobnych poprawek i korekty. Studyjne lampy lubią podkreślać wszelkie nierówności. To, co w beauty robi ogromną różnicę, to cienie pod oczami, które zwykle podkreśla ostre światło. Kiedy pracuję nad zdjęciem, staram się nie usuwać znamion i pieprzyków. To one nadają charakter i sprawiają, że mimo nieskazitelnej skóry zachowujemy trochę realizmu. W przypadku tego zdjęcia nie miałam zbyt dużo pracy. Skóra mojej modelki już wyjściowo było pra- była praktycznie idealna. Praca zajęła mi nieco ponad dwadzieścia minut. W trakcie pracy nie zapominajcie o zmienianiu rozmiaru pędzla w miarę pracy na różnych obszarach.
Nie zapominajcie o dłoniach czy szyi, jeśli jest widoczna. Przed nami drobne prace wykończeniowe, włączamy teksturę i podziwiamy efekty. Spłaszczamy nasze warstwy, przez chwilę o tym zapomniałam, i pędzlem korygującym poprawiamy niewielkie obszary jak kącik ust, drobne włoski czy zagniecenia skóry. Moja modelka miała nieco zaczerwienione oczy, dlatego pędzlem korygującym usunęłam kilka większych żyłek. Następnie zwykłym pędzlem na kryciu dwadzieścia cztery procent nadałam oku w miarę jednolity kolor. Ważne, żeby nie przesadzić z kryciem, bo oko będzie płaskie i nienaturalne. Jeszcze kilka drobnych poprawek pędzlem korygującym. Następnie rozjaśniam nieco dół tęczówki za pomocą narzędzia rozjaśnianie ustawionym na tryb półcienie i światło szesnaście procent i przyciemniam górę, tworząc większą głębię oka również na trybie półcienie i świetle piętnaście procent. Skoro mam już narzędzie przyciemnianie, to pracuję nim nieco nad brwiami. Cień jest trochę za ciepły, więc włączam pędzel w trybie kolor na kryciu dwadzieścia cztery procent i pobieram a-, z altem próbkę koloru brwi, następnie maluję pędzlem po wcześniejszym cieniu. Wracam do narzędzia przyciemnianie, zwiększam średnicę pędzla i podkreślam naturalne cienie kości policzkowych, żuchwy i czoła. Na koniec pędzlem korygującym usuwam drobne zagniecenia na opasce. Wracam jeszcze na moment do modelowania twarzy i rozjaśniam łuk Kupidyna. Na koniec trochę światła i kontrastu. Wchodzę w zakładkę warstwy, nowa warstwa dopasowania, jasność i kontrast i obie wartości ustawiam na sześć.
Teraz dużym pędzlem tworzę ręczną winietę przy pomocy narzędzia przyciemnianie. Winieta nadaje większą głębię. Rozjaśniam nieco włosy, bo nie oświetliłam ich podczas zdjęć i giną w cieniu. Wróciłam jeszcze do pędzla korygującego i usunęłam jeden z pieprzyków, który mógłby zostać wzięty za niespodziankę na skórze, oraz zwykłym pędzlem przejechałam, pobierając kolor z miejsca obok, po delikatnej zmarszczce mimicznej koło nosa. Na koniec scalam warstwę frequency separation i jasność i kontrast i mogę podziwiać efekty. Wybaczcie proszę chaotyczność tego nagrania, to pierwsze tego typu nagranie, jakie robię. Jeśli podoba Wam się oglądanie mojej pracy podczas postprodukcji, to chętnie nagram dla Was kolejne filmy tego typu, starając się dokładniej omówić i pokazać temat. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli chcielibyście poznać jeszcze jakieś nasze sztuczki, to piszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować naszego kanału, e, dać lajka i wcisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali notyfikacje o każdej nowej naszej produkcji.
Produkcji.
<laughs> Do zobaczenia!